Jest?
Siemano widzowie, jak widzicie, jeste, jesteśmy na box P V, na box P V P, na CraftCube, tam widzicie na górze craftcube kropka p l. I widzowie, czemu nie? No właśnie, już, już pokażę. Tu jest moja zbroja, widzowie, to już sobie ją mogę ubrać. Ty też możesz ubrać sobie Patryk Sprint. A, bo w ogóle jest, jest z nami osoba, Patryk Sprint, zapomniałem.
Siemano widzowie!
Jakby co, jak znacie kanał Lizak Block, to on wygrał Pixel Demona kiedyś i to on był tą siekam cebulkę. O.
Siekam cebulkę, to ja.
<laughs> No.
Mm, trawa, masz się za, masz zostać skoszona trawa.
Eee, gigamonety, kilo amatora.
Dobra.
No i widzowie, dzisiaj będziemy grali se po prostu w box.
A w sumie, ej, a ile kosztuje ten? Ile kosztuje, aha, aż tyle?
A, bo widzowie, w ogóle, y, to jest chyba, w, to nie wiem kiedy będzie wrzucone, ale widzowie, <clears throat> powiem wam tak.
Shulker box. Poczekaj chwilę, Amadeo. Poczekaj chwilę, Amadeo, Gimi idę pod Ender Chesta.
Ja nie być Amadeo Gim, ja być piesek. Ja się nazywać piesek.
Amadeo, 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 oj Amadeo.
No bo taki mam nick w Minecrafcie.
Piesek?
No, teraz mam nazwę piesek, jakbyś wiedział, Patryk Sprint. Na, na YouTubie. Mam piesek na...
Piesio. <laughs>
Piesek.
Ja, psiutek. Ja jestem widzem Lizaka, ale...
Lizaka.
Ale gdy, do, gdy wygrałem tego Pixel Demona, to byłem w szoku.
Yy... A, wie, a wiesz, że Wik, a wiesz, że Wicku ma kanał?
A ma... Pies... Panie Piesek, jaki pan ma kilo?
A wiesz, że Wicku ma kanał?
Wicku ma kanał?
Wicku ma kanał.
Spoko.
Ma już dziesięć subskrybentów.
Już dziesięć?
A ja nie wiem ile. Ja chyba mam sto dziewiętnaście. Czekajcie widzowie.
Tam piesek! Chodź pod...
Sprawdzę.
Piesek!
No co?
Jestem pod craft... Jestem pod stosem craftingów.
Okej, czekaj, ja patrzę na swój kanał. sto dwadzieścia subskrypcji, widzowie. Potrzebuję... Co ja tam kiedyś mówiłem chyba, że chcę, że chcę dobić sto pięćdziesiąt czy sto trzydzieści?
Aha.
Już nie pamiętam.
No na...
O nie, a ma... Piesek.
A i widzowie, y, pamiętacie jak nagrałem...
Został...
Czekaj, czekaj. Czekaj Patryk Sprint.
Panie piesek, zostałem wyż...
Czekaj Patryk Sprint. O, jak słyszycie, to po prostu karetka tam, czy coś.
Ale ja zostałem wyrzucony przez hejty.
Czekaj, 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 czekaj. Widzowie, pamiętacie ostatni odcinek, że dołączyłem na taki serwer. Y, Kozaczek S M P, co nie? Widzowie? I to było jak anarchia.
Hmm.
I ten serwer przerobił się na publiczny. Rozumiecie to? Na publiczny. I teraz jakby nie ma żadnego tam S M P, tylko to jest jakiś Minecraft Tycoon.
Pie...
O, kilo wyrzuciłem nawet.
Piesek.
No co? No co, Patryk Sprint?
Yy, skakałem sobie pod skrzynkami i nagle pokazało mi utracono połączenie, zostałeś wyrzucony za cheaty.
No. To fajnie. To fajnie, bo miałeś laga.
Aha. Zostałem wyrzucony za cheaty.
Ile ja mam F P S-ów?
Wiesz czemu?
sto dwadzieścia F P S-ów mam na jeden osiemnaście dwa.
Ej, wiesz, yy, piesek, wiesz czemu mnie wyrzucono?
No.
Bo gdzie są te epickie skrzynki, nie?
No.
To od nich można się odbijać, nie?
No.
Bo gdy nie ma się rangi, to można tak bardzo fajnie się odbijać. Ja się odbijałem i ktoś pomyślał, że mam he, że mam cheaty, nie? Wiesz co się stało?
No.
Ktoś pomyślał, że mam cheaty i ten.
Zostałeś wyrzucony za cheaty.
No i wiesz co się...
Widzowie, widzicie to?
No, bo ja sobie skakałem po skrzynkach.
A ja nie cheatuję. Serio nie cheatuję.
A ja nie... Ja też nie cheatuję, ale też, też zostałeś wyrzucony za cheaty?
No.
Patrz, ja... Ro... Chodź na chwilę na tego.
A i widzowie, jakbyście chcieli mnie spotkać, to będę czasami tu grał i ten.
No.
Na, bo na box P V P trzy czasami będę grał, więc jak będziecie chcieli jakieś ity, to...
Jak, jak chcecie, bo ja tutaj już trochę gram, ale tak bardzo mało, bo, bo ten, bo, bo piesek, bo piesek mi, bo piesek mi pokazał ten serwer, no i
No ja grałem o pół godziny długiej, dłużej. No ostatnio mu pokazałem ten serwer. I on wczoraj zaczął grać. Jakoś znowu wywaliłem kilof. Co jest z tym?
ja też.
Ja skaczę i nagle klikam Q. Rozumiesz to? No i widzowie.
Ej, poczekaj.
Yy, nie wiem, dzisiaj będziemy...
Gdzie ty jesteś, pie...
Dzi w tym odcinku pi, pi, na kopalniach.
Psiutek, gdzie ty jesteś, psiutek? To wejdź na chwilę na box P V P, nie? I coś zobaczysz.
Na box pi...
Box P V P. Co to jest? Co to jest? Box P V P Repay? Nie wiem, co to jest. Widzowie...
I ej, ja zaraz zrobię tak, żebym został wyrzucony za cheaty.
A i widzowie, taki mam kilof, utwardzony kilof. Wydajność sześć i szczęście trzy i niezniszczalność siedem czy sześć tam. Czekaj, robię to jeszcze raz. <laughs> A przecież nie ma żadnego admina, to jak mogłem ten... Latam. Jak widzowie dostanę za to bana, to ja nie wiem, co to jest za serwer. Wyrzucono, zosta- zostałeś wyrzucony za cheaty. Ja nie mam cheatów.
Ej, a wiesz co? Dołącz na chwilę, dołącz do Box P V P, to zobaczysz, jak cheatuję. Ale tak naprawdę nie ci, tak naprawdę nie cheatuję, tylko no to jest taki b- glitch, że ktoś pomyślał, że cheatuje.
Czekaj, bo mnie wywaliło. No. I to ja nie wiem.
O, chodź.
Powiedziałem wam jakieś rzeczy. Może sobie pokopiemy dzisiaj.
Chodź. Ej, ale pan, panie, pie, panie piesek, jesteś na Box P V P?
Odcin... Nie, ładu... łączenie z serwerem mam.
<laughs>
Upłynął limit czasu?
No nie, no.
Jesteś już na tym serwerze. Jeżeli to błąd, spróbuj ponownie później. Widzowie.
Wytyfy? T P A, T P A, A ma...
<laughs>
No poczekaj. No nie ma cię na tym serwerze.
No nie mam.
Jak chciałem napisać T P A Amadeo Gim i nie wyszło.
Ej, ale mi na cały ser-, ale mi pokazuje na cały serwer, a nie tylko na box P V P. Ja nie mogę na cały serwer dołączyć. <laughs> Widzowie.
Ja, chłopie. Ale żeś pokabacił sprawę.
Widzowie, czemu tu jest napisane Ferajna? Hmm.
Gdzie? Jak?
No ja mam w serwerach napisane Ferajna. Ja mam w serwerach mam dodane Ferajna.
Ej, napiszę sobie T P A Patryk Sprint.
<laughs>
I napisałem sobie T P A Patryk Sprint i co mi wyszło? Twoja prośba o teleport.
Widzowie, to może jednak sobie zagramy na aksolotach. Na aksoloty kropka net.
Dobra, a, a jakie mają I, I P?
No powiedziałem, aksoloty kropka net.
To ja wychodzę z tego serwera i, i na Axol. Dobra, dodaj serwer.
A, i widzowie, zapomniałem. Ostatnio zmieniałem sobie skina i zabrałem skina Tobiasza Gaminga.
Axoloty.
I mam skina Tobiasza Gaminga.
Axoloty.
Ale spokojnie, widzowie. Tak normalnie to będzie tego psa skin.
O, jestem, mam Axo. Hej, wejdź.
Dobra, to ja wchodzę na aksoloty. Co jest? Nie udało się połączyć z serwerem. Hej, wejdź ponownie. Co? O, jest.
A, dlatego, bo najpierw cię sprawdza, najpierw jest weryfikacja chyba.
Zarejestrowano, wejdź ponownie.
No i potem cię rejestruje, no i potem dopiero ma... O, o widzę, że masz skina Lewandowskiego.
Kośnik. Register.
Masz skin.
<laughs> Regis.
Ja mam Tobiasza Gaminga.
Register.
Ale to nie, mo- nie musisz wpisywać.
dwa, cztery.
Już cię zalogowało wcześniej. Nie musisz wpisywać.
No, nieznana komenda, dobra. Jakie to fajne!
Chodź, chodź na The Bridge.
I patrz na to.
Ej, chodź.
Piu! Ej, ale mało tutaj gra ten osób.
No mało. No i chodź. Mm. Um.
Co to? Twój profil. <laughs> Poczekaj, na co ty weszłeś?
Czekaj. Nie wchodź na razie. Widzowie widzą, co ja zrobiłem.
A co zrobiłeś?
Wyszłem. A, i widzowie. Serio wam pokażę.
A, aha, gdzieś się tepnąłem, ale nie wiem gdzie.
Po, pokażę. Czekaj, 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 Patryk Sprint. Yy, gdzie ja to miałem? O, tu kozaczek S M P, widzicie?
Nie, gdzieś dołączyłem.
I to jest kozaczek S M P, widzisz?
Co to był za ten, za dźwięk?
Flow M C? Co to jest?
Ała, co to było?
Dobra, wychodzę z tego. <clears throat>
Ła!
A. Mm. Dobra, widzowie.
Co wy robicie?
O. O nie, bo ja mam tego tekstur paka.
<laughs> Ej, przypadkiem się gdzieś tepnąłem.
Hmm. Aha. Widzowie, to by był koniec odcinka. Nic nie pokopaliśmy, tylko pogadaliśmy. <laughs> Jakbym...
Mm.
<laughs> Ale to jest głupie. Nie, to miało, widzowie, to miało być z tego, nie? To miało być z CraftCube'a, a tu co? Yy, jesteś ten, już jesteś na serwerze. Czekaj, spróbujemy jeszcze raz. Wczytywanie terenu. Jestem.
Gdzie?
No jestem. <laughs> Jestem na CraftCube'ie. Dobra, widzowie, to by był koniec już. E, Patryk Sprint, chodź tu się pożegnać z nami.
Dobra, ale nie wiem, gdzie ty jesteś. Na jakim ty jesteś serwie?
No na CraftCube'ie, po prostu na CraftCube'ie.
CraftCube'ie? <laughs> Ja byłem na Axoloty. Dobra. Gdzie jest pan y, Amadeo Gim? Ty jesteś na spawnie czy na Box P V P?
Nie, na spawnie.
To siema.
E, e. Widzowie, to by był koniec.
To będzie...
Pa, pa!
Na